Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj mówimy sobie kolejne zadanie i mamy zadanie odbić od różnych psich zabawek w Mrówczym Dworze. Mamy 4 razy się odbić od czegoś. Ja wam oczywiście pokażę, jak zrobić to zadanie, wy jednak pamiętajcie o subiku, łapeczce w górze, bo zaraz wbijamy 20k subów, także mega, mega wam dziękuję. A jeśli chcecie mnie dodatkowo wesprzeć, możecie użyć kodzik SayKamstar przy zakupach, który jest w opisie i na ekranie. Dzięki. Dobra, co musimy zrobić? Pierwsze musimy sobie polecieć na Mrówczy Dwór, który znajduje się koło zielonego żywopłotu i potnych piasków. Jest to nowa lokacja, która weszła chyba parę dni temu, jeśli dobrze pamiętam, i znajduje się ona w tym miejscu. Jest taka czerwona plama tutaj, jak widzicie, no i lecimy sobie w to miejsce, no i po prostu tutaj musimy sobie znaleźć 4 rzeczy, od których się odbijemy. Ja polecam polecieć na to mrowisko takie i razem ze mną po prostu sobie iść. Tutaj przyłóżmy, jesteśmy w tym miejscu, patrzymy tam na ten domek i idziemy sobie prosto. No i tutaj mamy taką, jak widzicie, kość. Skakujemy sobie na nią i cyk, pierwszy etap zaliczony, mamy właśnie 1 na 4 już. Teraz sobie idziemy dalej, idziemy sobie tutaj na tą właśnie piłeczkę, skaczemy sobie, ona znajduje się koło budy, tutaj proszę koło kamyków, mamy drugi etap. Teraz sobie wchodzimy tutaj, mamy trzecią piłeczkę, cyk, skaczemy, zaliczone, mamy 3 na 4 już. No i tutaj jakby się te zabawki skończyły, dlatego teraz idziemy sobie tutaj, to niszczymy. I tutaj mamy czwartą piłeczkę, cyk, hop i zaliczone. I mamy w tym momencie właśnie 4 już etapy zrobione, czyli całe zadanie. Tutaj mamy jeszcze kolejne jakby coś, jaka tutaj kość jest, to jest kolejna piłeczka, także też można sobie skorzystać, jakby ktoś chciał, ale tak jak widzicie pokazałem wam już łącznie chyba 6 tych różnych zabawek, dlatego jak widzicie zadanie jest mega, mega proste, bo wystarczy poświęcić około minutę i macie cały questik zrobiony, więc jest naprawdę, no muszę powiedzieć, przyjemny. Dajcie znać, czy właśnie pomógł wam ten odcinek, czy może umieliście to zrobić, jestem mega, mega ciekaw. No i bardzo dziękuję wam za uwagę, także czekam na komentarze, czy wam właśnie pomogłem. No i nie przedłużam, dzięki wszystkim za uwagę, do następnego, trzymajcie się, yo!